Johnny Cashman rozmawiał ze swoją rodziną prawie każdego dnia. Ale teraz, szóstego dnia, nie otrzymując od niego żadnej wiadomości, wiedzieli, że coś jest nie tak. Johnny mieszkał w Lynchburgu, w Virginii, setki mil od swojego domu w Maine i nie mogąc go samemu sprowadzić, rodzina zadzwoniła na policję w tym rejonie i poprosiła o sprawdzenie jego stanu zdrowia. Policja weszła do mieszkania Johnny'ego dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a kilka godzin później zadzwonili do jego rodziców z wiadomością, że znaleźli ich syna martwego na podłodze. Według funkcjonariuszy Johnny doświadczył jakiegoś rodzaju zdarzenia medycznego, które doprowadziło do krwawienia z przewodu pokarmowego i te ostatecznie odebrało mu życie. Ale to nie miało sensu dla rodziny Johnny'ego. Miał on zaledwie trzydzieści osiem lat i właśnie otrzymał czystą kartę zdrowia po pełnym badaniu lekarskim zaledwie cztery miesiące wcześniej. Było to tak nieoczekiwane, że nawet zapytali, czy były jakieś ślady walki lub dowody na to, że mógł odebrać sobie życie. Ale funkcjonariusze zapewnili ich, że nie było żadnych urazów, narkotyków i niczego podejrzanego znalezionego na miejscu zdarzenia i że przyczyna jego śmierci była całkowicie naturalna i prawdopodobnie została spowodowana nadużywaniem alkoholu i paleniem papierosów. Jedynym dowodem było to, że Johnny nie cierpiał, ponieważ stwierdzili, że zmarł natychmiastowo. Z tego powodu nie wykonano sekcji zwłok, ponieważ sprawa wydawała się tak prosta, jak to tylko możliwe i pomimo wątpliwości jego rodziny, czy powinni przeprowadzić własną sekcję zwłok, funkcjonariusze powiedzieli im, że nie będzie to konieczne. I tak ciało Johnny'ego zostało skremowane i odesłane z powrotem do Maine, co wydawało się być końcem historii Johnny'ego Cashmana. Dziesięć dni po odkryciu ciała, jego była dziewczyna i jej matka pojechały do jego mieszkania, aby zabrać część swoich rzeczy. Wiedziały, że ponowne wejście do mieszkania będzie trudne, ale ostatecznie nie mogły przygotować się na to, co czekało na nie w środku. Wszędzie była krew. Wypływała z łazienki, była na drzwiach, rozbryzgnięta po całym mieszkaniu i została znaleziona nawet na krześle. Ale najbardziej przerażającą częścią tego wszystkiego były ściany. Pokryte rozpryskaną krwią, na której widać było długie, smugowate odciski dłoni. To było coś żywcem wyjęte z horroru i chociaż przyczynę śmierci Johnny'ego uznano za naturalną, to co znaleźli w środku wydawało się być czymś innym.
Zszokowane tym, czego były świadkami, postanowiły zrobić wiele zdjęć z rozlewu krwi i wybiegły z mieszkania prosto do sąsiada Johnnego. Ten sąsiad wyjawił, że wierzy, iż wydarzyło się coś o wiele gorszego niż tylko nagły przypadek medyczny. Ponieważ miał zamontowaną kamerę bezpieczeństwa na swoich drzwiach, zwróconą w stronę mieszkania Johnnego, i w dniu jego śmierci uchwyciła ona coś niezwykle niepokojącego. Nagranie pokazuje Johnnego wchodzącego po schodach prowadzących do jego mieszkania około piętnastej trzy. Nic nadzwyczajnego, choć warto zauważyć, że trzymał pustą szklankę, być może sugerując, że pił, ale to wcale nie wydaje się utrudniać jego ruchów. Po wpisaniu kodu wchodzi do domu, tak jak robił to każdego dnia. Ale chwilę później wewnątrz mieszkania dzieje się coś niezwykłego i podczas gdy to pozostaje niezauważone, to nie pozostaje niesłyszalne.
Oh, dude, what the fuck? Stop, stop, what are you doing? Stop. Yo, what the fuck, dude? What are you doing, man? Stop. Stop. What are you doing? What are you doing, man? Stop. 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 Stop.
Na nagraniu słychać mężczyznę krzyczącego i pytającego w kółko, co ty robisz, i błagającego, żeby ktoś przestał. Na dodatek można też usłyszeć głośny hałas.
Oh, dude, what the fuck? Stop, stop, what are you doing? Stop. Yo, what the fuck, dude? What are you doing, man?
Jakby w środku się coś przewracało lub doszło do jakiegoś rodzaju fizycznej sprzeczki, zanim ta osoba ucichnie zaledwie kilka sekund później. Nie było jasne, czy ten głos należał do Johnnego, czy może do kogoś innego, kto znajdował się w środku. Ale bez względu na to, jedno było oczywiste. W tym mieszkaniu był ktoś jeszcze, mimo faktu, że Johnny mieszkał sam i zaledwie siedem minut później ta niewidziana osoba ujawniła się.
To ewidentnie nie był Johnny. Anonimowy mężczyzna prawie wychodzi z budynku, zanim zmieni swoje zdanie. Odwraca się i wchodzi po schodach, zanim zacznie bawić się klamką, dotykając jej tylko rękawem, jakby wycierał odciski palców. Następnie schodzi po schodach i zatrzymuje się ponownie, gdzie wydaje się być w stanie szoku po tym, co się właśnie wydarzyło. Zanim się uspokoi i wyjdzie z budynku, ale nagranie w tym momencie się jeszcze nie kończy.
Help! Help! Help!
Zaledwie minutę później słychać Johnnego wołającego pomoc z wnętrza mieszkania. Chwilę później cichnie i żaden dźwięk ani aktywność nie dobiegała z jego mieszkania, dopóki policja nie przybyła pięć dni później. Nagrania i scena wewnątrz zdawały się przeczyć temu, co rodzina Johnnego usłyszała o jego śmierci. Wszechobecna krew wskazywała, że śmierć Johnnego nie nastąpiła w jednej chwili, a to w połączeniu z obecnością tego nieznanego mężczyzny, który będąc wyraźnie zdenerwowany, wycierał odciski palców, a także dźwięki pozornej walki w środku, zdawały się wskazywać na coś o wiele bardziej złowrogiego niż to, co początkowo przekazali funkcjonariusze rodzinie. Ale nawet widząc to nagranie, policja nadal uważała, że śmierć Johnnego nastąpiła w wyniku nagłego wypadku medycznego, ponieważ szybko zmienili swoją pierwotną wersję, mówiąc, że rozprzestrzenienie się krwi było spowodowane niekontrolowanymi wymiotami i że Johnny prawdopodobnie cierpiał przynajmniej przez krótki czas. Ale ten nagły wypadek medyczny nie został rozwinięty, ponieważ tak naprawdę nie wiedzieli, co było jego przyczyną, ponieważ nigdy nie wykonano sekcji zwłok. Nie można było jej również wykonać, ponieważ w tym momencie Johnny był już skremowany ze względu na początkowe oświadczenia policji. Więc jeśli mężczyzna został faktycznie zamordowany, co materiał filmowy zdaje się sugerować, teraz nie ma praktycznie żadnego sposobu, aby to udowodnić. A co czyni tą sprawę jeszcze bardziej frustrującą, to fakt, że organy ścigania już miały to nagranie. Zostało zebrane tego samego dnia i albo nie przejrzeli go dokładnie, albo nie uważali, że jest to zbyt podejrzane. Jednak wszyscy inni z pewnością tak myśleli i wkrótce to wideo zaczęło krążyć w internecie, co doprowadziło do zadania jednego rażącego pytania.
Kim jest ten mężczyzna? Ponieważ nikt, kto uczestniczył w życiu Johnny'ego, go nie rozpoznał. Cóż, dopiero jedenastego maja śledczy w końcu zidentyfikowali go jako Stevena Churcha, a po przesłuchaniu wyjawił, że przeprowadził się do Lynchburga ze względu na pracę, ale okazja, którą miał, upadła wkrótce po przyjeździe, pozostawiając go bez pieniędzy i miejsca do spania, więc wtedy poznał Johnny'ego, który zaproponował, że pozwoli mu przenocować na kanapie. Podobno mieszkał z Johnem przez trzy dni i opisał go jako alkoholika, który pił nieustannie, także w tym pamiętnym dniu. Kiedy Johnny wrócił do domu, Steven twierdzi, że zaczął na niego krzyczeć, aby zapłacił za czynsz. Co doprowadziło do słownej sprzeczki między nimi, ale on zapewniał, że ta sprzeczka nigdy nie przerodziła się w bójkę i że wyszedł natychmiast po tym, po czym szybko wrócił, aby wyczyścić swoje odciski palców, ponieważ bał się, że Johnny wezwie policję i pozwie go o squatting. Mając na koncie dwa przestępstwa, Steven popadł w paranoję na myśl o powrocie do więzienia. Ale kiedy Steven wychodził, wspomniał, że widział Johnny'ego pochylonego nad toaletą, jakby miał zwymiotować. Ale twierdzi, że wyszedł, zanim rozpoczął się tak zwany nagły wypadek medyczny. I to jest sedno relacji Stevena z tego dnia. Ale problem polega na tym, że tak naprawdę nie pasuje to do tego, co słyszymy na nagraniu.
Oh, dude, what the fuck? Stop, stop, what are you doing? Stop. Yo, what the fuck, dude? What are you doing, man?
Na nagraniu możemy usłyszeć wszystko, co dzieje się w mieszkaniu, ale w żadnym momencie nie słyszymy żadnej kłótni, ani nie słyszymy nic o najmie. A frazy te bardziej nadają się do fizycznej walki niż werbalnej. W rzeczywistości przez cały czas wydaje się, że słyszymy tylko jeden głos, ale jest wyjątek.
What are you doing, man?
Nigdy ostatecznie nie ustalono, czyj jest który głos i każdy ze scenariuszy maluje zupełnie inny obraz o tym, co mogło wydarzyć się w tym apartamencie. Ale niezależnie od tego, ten dźwięk jasno pokazuje, że historia Stevena została zmyślona, przynajmniej w pewnym stopniu, ponieważ nie bierze on pod uwagę głośnego walenia w tle i z tego powodu jego wersja wydarzeń jest generalnie odrzucana, ponieważ większość ludzi wydaje się wierzyć w jedną z dwóch głównych teorii. Pierwsza mówi o tym, że po przybyciu do domu Johnny i Steven wdali się w bójkę, w wyniku której Johnny otrzymał cios w brzuch, co z kolei wywołało lub zaostrzyło ten nagły przypadek medyczny. Krwawienia z przewodu pokarmowego są przerażające i z pewnością mogą spowodować taki rozlew krwi, jaki został odnaleziony w mieszkaniu. I być może widząc wypływającą krew z Johnny'ego, Steven zaczął na niego krzyczeć, zanim zdecydował się uciec, bojąc się, że zostanie oskarżony o morderstwo.
To wyjaśniałoby zachowanie i działania Stevena po opuszczeniu mieszkania i dlaczego mógłby zmyślić swoją historię, ponieważ wiedział lub wie, że był bezpośrednio odpowiedzialny za śmierć Johnny'ego, a ten cios w brzuch mógł zostać łatwo przeoczony przez śledczych, ponieważ obrażenia były głównie wewnętrzne. Druga teoria mówi, że po przybyciu do domu Johnny naturalnie doznał nagłego wypadku medycznego, co doprowadziło do tego katastrofalnego krwawienia z przewodu pokarmowego. Widząc to i będąc prawdopodobnie w szoku, Steven krzyknął na niego, żądając, aby powiedział mu, co się dzieje i kazał mu przestać, ponieważ być może chodził po domu i wszędzie roznosił krew, co tłumaczyłoby drugi głos mówiący nie mogę przestać. Można zrozumieć, że to doświadczenie nie miało sensu dla Stevena i być może po prostu nie miał pojęcia, co się dzieje i wyszedł, próbując udawać, że tam nigdy nie był, ponieważ bał się, że zostanie obwiniony za to, co działo się z Johnem. Więc zasadniczo zostawił go tam, żeby umarł, czy to świadomie, czy nieświadomie. Ale co mnie niepokoi w tej teorii, to dlaczego Steven nigdy nie zadzwonił po dziewięćset jedenaście? Nie tylko on, ale także Johnny, ponieważ jego telefon został znaleziony wewnątrz wraz z krwią, co sugeruje, że w pewnym momencie trzymał go w ręku. Chociaż możliwe jest, że ogromna utrata krwi po prostu sprawiła, że był zbyt zdezorientowany. Obie te teorie wydają się być wiarygodne lub przynajmniej bardziej niż wyjaśnienie podane przez Stevena. Jednak w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sprawa Johnny'ego została oficjalnie zamknięta na dobre, a Steven został oczyszczony z wszelkich zarzutów, ponieważ śmierć Johnny'ego została oznaczona tak samo jak zawsze. Nagły przypadek medyczny, którego nie można było bardziej rozwinąć, a najbardziej istotnym dowodem jest to, że odciski butów Stevena nie zostały znalezione w śladach krwi, ale Johnny'ego, więc sugerowało to, że nie brał udziału w walce, ale według mnie można obalić to wcześniej wspomnianymi teoriami. Chociaż niezależnie od tego, bez możliwości sekcji zwłok jest prawdopodobne, że sprawa zakończyła się na dobre, ale z tym niepokojącym nagraniem nie mogę oprzeć się wrażeniu, że w tej historii było coś więcej.